Anarchia to najlepszy serwer w Polsce, tak masz powiedzieć. Pasi? Bez wyzywania. No bez kitu, żeby było bez wyzywania. Że...
Ale oddasz, czy będziesz niehonorowcem?
Oddam.
Ale wszystkie z sakiewki.
No tak, no wszystko z sakiewki.
I te, które masz w eku.
No to, no ten miecz tylko mam.
Moje. A jak nie, to jestem zdenerwowany.
Anarchia to najlepszy serwer w Polsce. Znaczy...
Anarchia Practice na CubeCrafcie.
Nie, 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 no to nie.
Dobra, żartowałem.
Dobra, masz ostatnią minutę, bo my tu czas tracimy z widzami.
Dobra. Muszę to przemyśleć, czy to się opłaca. Anarchia to najlepszy serwer w Polsce.
Nie, nie z jakimś tłumieniem, ale zobacz, już to prawie powiedziałeś, już ci to prawie ten, przeszło przez gardło.
No, że powiedziałem, że Majstar to fajne.
Nie. Masz normalnie powiedzieć, bo tu się minuta kurwa kończy, już ci 30 sekund zostało.
Dobra.
Perła podkreślenie mocna. 5 złotych. Kropka.
Czy to jest warte tych itemów? Mi się wydaje, że nie. Pamiętajcie, wszystko co powiem to fikcja literacka. Dobra, mówię. Aż mnie boli gardło, jak chcę to wypowiedzieć. Nie chcieli mi dać backupu. Dobra. Ja nie jestem na to gotowy mentalnie.
Mów, bo mnie policzki już bolą.
A nie wiesz jak mnie. Dobra, Anarchia to najlepszy serwer w Polsce i to było przerobione komputerowo.
Ach, mi się wydaje, że możemy to zaliczyć i to się wytnie, to się wytnie, nie?
Dziękuję.
To się wytnie, widzowie, to się wytnie, nie? Tutaj na końcu to się wytnie.
Jeszcze chciałbym
Nie, to...
przeprosić Jaksowera.